Polski motorower Romet Ogar. Opis, omówienie i troszkę historii. Oczywiście dzisiaj o polskim motorowerze produkowanym w latach 80. i na początku lat 90. przez bydgoskiego Rometa. Pamiętajmy, że tych motorowerów Romet produkował dużo, było ich naprawdę, jakby to niektórzy powiedzieli, do zatrzęsienia i one często się zmieniały. A sam Ogar był produkowany jako Ogar 200 i jako Ogar 205. Ogar 201, który był takim prototypem, unowocześnioną wersją Ogara 200, nie został wprowadzony do produkcji seryjnej. Zacznijmy oczywiście od tego, że Romet Ogar to nie motocykl. To motorower, który miał spełniać wszelkie te wymagania stawiane prawem motorowerom, czyli pojemność silnika do 50 cm3, prędkość maksymalna do 45 km na godzinę. Oczywiście z tego wynika szereg ograniczeń, ale ogary były na tyle duże, na tyle przypominały motocykle i umożliwiały naprawdę podróżowanie z dwoma osobami na pokładzie, chociaż niezbyt mobilne, że ten Romet Ogar naprawdę w tych latach 80. był czymś bardzo, bardzo popularnym. I nadal wiele osób, czując sentyment, czy też można powiedzieć, próbując kupić coś z tych czasów minionych, właśnie decyduje się na zakup tego pojazdu, Rometa Ogara. Ale zacznijmy od omawiania tej konstrukcji. I tutaj Ogar 200 niejako był następcą Rometa 50T1, czyli też dwusuwowego motoroweru dwuosobowego, napędzanego silnikiem Dezamet 019 o mocy 2,5 konia mechanicznego, który był produkowany od 1975 do 1982 roku. Tutaj z tym silnikiem, może nie z tym, ale ogólnie z dostępnością do tych silników były pewne problemy. Na tyle duże problemy, że produkowany od 1983 do 1990 roku Ogar 200 nie miał silnika polskiego, ponieważ Romet stwierdził, że nie ma odpowiedniego silnika i dostęp do tych posiadanych silników jest niewystarczający, że postanowiono zakupić silnik z zewnątrz. I tutaj oczywiście kupiono czechosłowacki silnik Jawa typ 223 o pojemności 49,9 cm centymetrów sześciennych, o pojemności 49,9 cm sześciennych. Ale żeby ograniczyć prędkość maksymalną, należało ten silnik zdławić.
I zamiast wyjściowych 3,5 koni, to ten silnik w przypadku Ogara 200 miał 2 konie mechaniczne osiągane przy 4500 obrotach na minutę, a moment obrotowy, ten maksymalny moment obrotowy został zduszony z 4 do 3,5 Nm. No, chciano uzyskać motorower, którego prędkość będzie nie większa niż 45 km na godzinę. No nie do końca wyszło, ponieważ ten motorower rozpędzał się do troszkę ponad 50 km na godzinę, ale to już było blisko tego, co chciano uzyskać. Oczywiście był to silnik dwusuwowy, chłodzony powietrzem, z jednym poziomo ułożonym cylindrem, ze sprężaniem 9,5 do 1. Taki silnik, taka konstrukcja naprawdę przez wiele lat była w tych jawkach 50-kach używana i naprawdę bardzo mocno chwalona. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, ona miała 3 przełożenia. Sprzęgło było tarczowe, w kąpieli olejowej. Osiągi jak na tego typu pojazd, jak na 50, jak na motorower, były zadowalające. To nie było coś, co prezentowały prawdziwe motocykle, czyli na przykład jakieś MZ-ki, jakieś Jawy, ale jednak poruszał się i umożliwiał transport i kierowcy, i niekiedy pasażerów. Oczywiście nie był to pojazd duży. Długość to 180 cm, szerokość 65 cm, wysokość metr, a rozstaw osi 120 cm. Masa też była nieduża, ponieważ na sucho, bez płynów, Romet Ogar 200 ważył tylko 60 kg. Pojemność zbiornika paliwa to 9 litrów przy spalaniu 2-3 litrów, więc był w stanie przejechać jakiś tam dystans, wcale nie taki mały. Pamiętajmy tylko, że to nie jest motocykl długodystansowy, to jest motorower raczej służący do przemieszczania się na krótsze odległości. Oczywiście silnik dwusuwowy, więc trzeba było stosować mieszanki benzyny z odpowiednim olejem, żeby to smarowanie silnika mogło się odbywać. Naprawdę to był bardzo fajny motorower, jak na tamte standardy, spełniający w pełni swoje zadanie. Tak jak niektórzy mówią, był w stanie przewieźć z punktu A do punktu B kierowcę, niekiedy pasażera, czy też jakiś ładunek, na przykład zakupy. Robił to w sposób niezawodny, w miarę niezawodny, w miarę ekonomiczny i w miarę szybko, czyli tak jak trzeba. Ale w końcu, można powiedzieć, pojawił się własny silnik. Tutaj nie wspomniałem, że te dostawy tych silników z Czechosłowacji wynosiły około 40 tysięcy sztuk rocznie. No i taką ilością Romet Ogar 200 był niejako limitowany i jego produkcja nigdy powyżej tych 40 tysięcy sztuk się nie wzniosła, no, nie mogła, nie było więcej silników, ale w 1986 roku pojawił się w końcu nasz własny silnik, czyli silnik 0,23 Dezamet i od 1986 do 1993 roku był produkowany Ogar 205. Ponieważ nowa jednostka była inaczej zbudowana, tutaj cylinder nie był położony, on nie był poziomo, tylko był ułożony pod kątem, więc rama Ogarka 205 została przeprojektowana. Polska jednostka miała moc 1,7 konia mechanicznego przy 4800 obrotów na minutę, więc mniej nawet niż ten stłumiony silnik od Jawki. Maksymalny moment obrotowy wynosił 2,85 Nm, osiągane przy 2800 obrotów na minutę. Tutaj skrzynia biegów miała tylko dwa przełożenia, sprzęgło było cierne, dwutarczowe, mokre. Spalanie Ogarka 205 było niższe niż Ogarka 200, ale również te osiągi były na niższym poziomie. Oczywiście teraz może przy lepszej jakości paliw te osiągi są troszkę lepsze niż były, chociaż zużycie też robi swoje. Jednak ten Ogarek 205 tą jednostkę napędową miał troszkę słabszą. Tutaj opinie o niej są przeróżne. Niektórzy twierdzą, że jest ona o wiele lepsza od tego silnika z Jawki, od tego silnika typu 223. Inni natomiast twierdzą, że właśnie ten silnik typ 223 z Czechosłowacji to nie tylko lepsze osiągi, ale również o wiele wyższa trwałość i niezawodność. Tutaj nie będę tego roztrząsał. Nie mam doświadczenia, żeby porównać obie te jednostki na tyle dużego, żeby się wypowiedzieć. Takie opinie słyszałem. Jedne za jedną jednostką, drugie za drugą jednostką, chociaż tych chwalących silnik z Czechosłowacji jest jednak troszkę więcej. Ale spalanie w przypadku 205 było niższe. Tutaj poza tym, że ta rama została przekonstruowana, troszkę wpłynięto na kształt oświetlenia przedniego i tylniego. Do tego oczywiście na pocieszenie pod siedzeniem umieszczono skrzynkę narzędziową. Można powiedzieć, że te ogarki mocno, nie mocno, no jednak inny silnik, inna jednostka napędowa to duża różnica, jednak mocno się od siebie różnią. I tak jak niektóre modele innych motorowerów pomiędzy swoimi wersjami Modernizacjami różniły się naprawdę w niewielkim stopniu, to tutaj jednak te różnice były naprawdę zauważalne. Więc można powiedzieć, że Romet Ogar, czyli taki legendarny według niektórych motorower, to jednak już pojazd, który jak na ówczesne czasy świetnie się sprawdzał. Nawet wtedy to zmotoryzowanie Polski nie było na tyle wysokie, żeby nie było tak dużej potrzeby na tego typu pojazdy. Nie mówiąc już o tych młodszych użytkownikach, którzy chcieli mieć tego typu pojazdy, żeby móc się samodzielnie poruszać. No rower to nie jest to, na samochód albo jesteś za młody, albo cię jeszcze nie stać, więc taki romet, ogar, był rozwiązaniem naprawdę bardzo, bardzo fajnym. Pamiętajmy, że Romet naprawdę produkował sporo tych motorowerów, komarki, harty i o nich też będą inne materiały. Były też motorynki, no ale to już jednak no nie to co ogar. To jednak ogar zbyt mocno przypominał motocykl, żeby go porównywać z jakąś tam motorynką. Oczywiście jako były właściciel motorynek produkowanych przez tego producenta, no muszę stanąć w jej obronie. Jeździła, była w stanie przewieźć człowieka, psuła się, bo się psuła, ale dało ją się naprawić. No ale to było kilka lat temu. Ale kończmy już te wspominki. Pamiętajmy, że tych pojazdów jednak troszkę produkowaliśmy. Jakie były, takie były, ale jednak były produkowane, były sprzedawane i trafiały na rynek w odpowiedniej ilości, no może nie w odpowiedniej ilości, ale jednak trafiały na rynek i to pewne zapotrzebowanie zaspokajały. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.